Zmienione słowa konsekracji. Papież Leon XIV, Msza Święta w Corpus Christi tego roku. Jeden polski ksiądz zauważył, że msza święta sprawowana w Boże Ciało w Watykanie została sprawowana przez Leona XIV ze zmienionymi słowami konsekracji. Zamiast za wielu powiedział za wszystkich, jeśli chodzi o krew pańską. Po włosku to znaczy per tutti. I można to zaobserwować w 57 i 58 minucie. Skoro zmienione słowa konsekracji, nie było przeistoczenia. Jeśli nie było przeistoczenia, nie była to msza święta, a nabożeństwo. Miejmy tą świadomość, że słowa Pana Jezusa są święte, nie do zmienienia. Kto się ośmiela zmienić słowa Pana Jezusa?